Ponieważ nie jesteście gotowi na moje królestwo, które nadejdzie. Musicie się zmienić. Prosty test na to, czy nadajemy się do Królestwa Bożego. Prosty test jest taki, żeby przejść sobie przez przykazania i zobaczyć, które przykazania złamaliśmy. A tak naprawdę nie jest to kwestia tego, które przykazania, czy w ogóle złamaliśmy Boże przykazania. Jest to kwestia, jak wiele razy złamaliśmy Boże przykazania. Tak naprawdę. To jest nasz problem. Niestety to jest nasz problem, to jest pierwszy problem nasz, to jest grzech. Drugi problem nasz to jest to, że Bóg będzie sądził świat i każdego człowieka indywidualnie z tego, w jaki sposób żył. I to jest nasz drugi problem. Bo każdy przed Bogiem zawinił. I to jest nasz problem. Złamaliśmy Boże przykazania. Wszyscy złamaliśmy Boże przykazania. Czy jest ktoś, kto nie złamał Bożych przykazań? Wszyscy żeśmy złamali przykazania. I wszyscy będziemy musieli stanąć przed Bogiem. Jak my się ostaniemy na sądzie Bożym? W jaki sposób będziemy mogli uniknąć kary? W jaki sposób? Może myślisz sobie, przyjacielu, że pójdziesz do czyśćca, gdzie wybielisz się ze swoich grzechów. Tylko że to nigdzie nie jest napisane w tej książce. Nie ma takiego miejsca w tej książce, które mówi o tym, że jest takie miejsce zwane czyśćcem, gdzie możesz się wybielić z grzechów. Nie ma takiej opcji. Jest napisane: raz umrzeć, a potem sąd. Nie ma miejsca takim, jakim jest czyściec. Nie ma takiej opcji. Przyjąć chrzest w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, ale świadomie. Muszę to zrobić świadomie. Nie chodzi o to, żeby mnie ktoś tam zaniósł wbrew mojej woli i pokropił wodą. To nie jest żaden chrzest. Biblia mówi, że musisz świadomie uwierzyć w Jezusa Chrystusa. Najpierw musisz do Niego przyjść, jeżeli uznasz siebie, że potrzebujesz, żeby twoje grzechy były przebaczone. Nie może być tak, że ktoś cię gdzieś zaniesie i pokropią cię wodą. Biblia mówi, pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imieniu Pana Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Jedynie dzięki darowi Ducha Świętego możesz żyć w sposób, jaki Bóg od ciebie chce. Jedynie dzięki temu. Ale świadomie musisz ty sam podjąć taką decyzję, być może pierwszy raz w swoim życiu, że chcę się zwrócić do Jezusa. Musisz się zwrócić do Jezusa, ponieważ jest On jedyną drogą ratunku. Jedyną drogą ratunku. Później Biblia mówi,